Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii walk, w kolejnej multiwalce. Dawno nie walczyliśmy w składzie z Warenem, z Makim, no i tym razem też i z Kowaltem. No i cóż, w tym meczu troszeczkę poatakuję, troszeczkę powspieram. No będzie się ogólnie działo. Dużo nowych Pokemonów, <laughs> zwłaszcza ze strony przeciwników, tak więc, no i są też nowi przeciwnicy. Kobalt, z tego co pamiętam, raczej z nami zbyt często nie grywał. No ale dobra, walczymy. Greninja oraz Dragonite kontra z naszej strony Sylveon i Ambipom. Wydawałoby się, że Ambipom jest idealną kontrą na właśnie oba te Pokemony, które są po stronie przeciwnika. No i faktycznie poniekąd tak jest. Dobra, także z mojej strony Fake Out na Greninja, gdyż chciałem tutaj zneutralizować Focus Sash, okazało się, że mój atak zabrał kurczę połowę HP. W tym przypadku to jest akurat Ambipom, który ma tylko Fake Out i Last Resort. On jest troszeczkę lepszy w walkach formatu Double. No i tutaj oczywiście Hyper Voice, Dragonite jak najbardziej z Multiscale. Tak więc był w stanie przetrwać atak. No a Greninja oczywiście i padł. Może trochę błędem z mojej strony było, że skupiłem się na Greninja z jednej strony, ale z drugiej strony ten Greninja mógł zaatakować, tak więc dobra, więc do akcji wchodzi tym razem Vespiquen, czyli wyjątkowy Pokémon z umiejętnością Pressure, rzadko widziany ogólnie w walkach. No i tutaj Outrage, który na nieszczęście przy Kowalta uderzył w Sylveona z mojej strony Last Resort, no i to rozwala Dragonite'a. No i tutaj właśnie presja ze strony Vespiquen była bardzo problematyczna, jeśli chodzi o mojego Pokemona, gdyż no, Last Resort ma ograniczoną ilość PP. Dobra, więc Waren i jego ruch Z, a mianowicie Z Defend Order, który nie pamiętam dokładnie co, znaczy normalnie Defend Order zwiększa Defense i Special Defense, być może jako ruch Z podbija którąś jeszcze z tych statystyk o dodatkowy stopień, nie pamiętam dokładnie. No i tutaj ze strony Kowalta Hades, czyli Gengar. Dobra, lecąc dalej, postanowiłem, że wycofam mojego Ambipoma, gdyż tutaj walka nie miała jakiegoś większego sensu. Wstawiam teraz do walki moją Farret, która dzięki umiejętności Frisk jest w stanie oczywiście zerknąć, co jaki trzyma przedmiot. No i tutaj Sludge Bomba prosto w Sylveona, którego prawie załatwia. A Sylwek Shadow Ball prosto w Gengara. Tak więc no Shadow Ball bardzo dobra zagrywka. No i właśnie tutaj walka z Vespiquen. Vespiquen jest bardzo trudną przeciwniczką do pokonania. Defend Order plus Roost. No to naprawdę, naprawdę jest ciężki Pokémon do pokonania. Dlatego też tutaj mamy Faret, z tego względu, że Faret ma możliwość użycia ruchu takiego jak Super Fang, który jest w stanie zdjąć połowę HP od tak.
Dobra, tak więc ja na sobie skupiam wszystkie ruchy, natomiast Gengar tutaj, Destiny Bond, no i oczywiście wiadomo, jak to się skończy, no atak przywali Vespiquen, jak i Gengara, no i Gengar, no dodatkowo jeszcze swoim Cursed Body blokuje atak, ale to na nic się i tak nie jest, tak też Destiny Bond pociągnie za sobą również i Sylveona, który był bardzo mocnym Pokemonem, który mógł tu dużo zdziałać, no ale cóż, no i Attack Order prosto w moją Farret. No i to przywaliło całkiem nieźle. Dobra, teraz do akcji wchodzi Zaknafein, czyli Aerodactyl, no a ze strony właśnie Makiego Blaziken. Dobra, także leci Earthquake, no tutaj Blaziken no jest niestety wolniejszy od Aerodactyla. Co ciekawe, nie był to Blaziken z Extreme Boost, z tym Extreme Boostem, ze Speed Boostem, przez co też nie mógł być przyspieszony tak z tury na turę. No co prawda tutaj użył Flame Charge'a, no ale zbyt wiele to nie zabrało Vespiquen, a z mojej strony jeszcze Super Fang, no i już tutaj Vespiquen traci trochę HP. No do tego jeszcze Aerial Ace, czyli już znamy wszystkie w zasadzie cztery ruchy, jakie ma Vespiquen, czyli Defend Order, Attack Order, Roost i właśnie Aerial Ace. <clears throat> Czyli ruchy takie dosyć irytujące, że się tak wyrażę. Dobra, tak więc tak, wchodzi do akcji jeszcze ostatni Pokémon Makiego, czyli Tangrowth. On ma jednego Pokémona, ja mam wciąż wszystkie trzy. No i tutaj ruch Z, typu latający właśnie ze strony Aerodactyla. No wiadomo, w kogo wymierzony, wymierzony w Tangrowth, czyli Supersonic Sky Strike, który przywali to bardzo mocno. Ale nie na tyle mocno, by Tangrowth rozwalić. Tangrowth jest dość wytrzymałym monem, tak więc wytrzymał całkiem nieźle. No i jeszcze raz Super Fang Vespiquen. No i Ancient Power ze strony Tangrowth również wymierzony w Vespiquen. No i to już tego Foxa załatwia. Tangrowth z Ancient Powerem dość rzadki widok, ale w sumie całkiem spoko, bo to jest dobre na wszystkie w zasadzie słabości tego Pokemona. Czyli dobrze jest mieć ruch kamienny, tak naprawdę. Dobra, ponownie Aerial Ace, tym razem Farret. Farret oczywiście to znosi, dodatkowo ma jagódkę, więc się leczy. Tak więc moja Farret wytrzymała wiewióra, daje radę. Dobra, i Super Fang tym razem w Aerodactyla. Rykuję po połowie HP każdemu z Pokemonów. Dobra, Knock Off zabierający Big Root, no i tutaj Sleep Powder nietrafiony. Także no dzieje się całkiem sporo. Stone Edge ponownie Farret, czyli tutaj widzę, że Kowal chciał jak najbardziej skupić siły na moim Pokemonie, co było troszkę zgubne. Lepiej by wyszedł na tym, gdyby próbował rozwalić tak naprawdę Tangrowth, no ale dobra, skoro skupi się na mojej biednej wiewiórze, no to i wiewióra pada.
No i teraz leci Ancient Power prosto w Aerodactyla, którego niestety to nie załatwiło, ale Ancient Power podbił wszystkie statystyki, choć niewiele to tak naprawdę w tym przypadku dało. Dobra, także do akcji wchodzi mój Ambipom, czy to był samiec, samiczka, nie pamiętam, samiec Ambipom, w tym przypadku jest to właśnie samczyk. No i dobra, lecimy Fake Out prosto w Aerodactyla, którego oczywiście ten atak rozwala. Aerodactyl był dość niebezpieczny dla Tangrowth, dlatego chciałem się tego pozbyć jak najszybciej. No i Foul Play skierowany w Tangrowth, no i też i Tangrowth niestety pada. Mimo tego przyspieszenia, o dziwo, Tangrowth był wolniejszy od Mandibuzz, co było też troszkę. No, z drugiej strony Tangrowth jest wolny poksem, więc no może nie jest to aż takie dziwne. Dobra, w każdym razie teraz pozostaje już tylko Mandibuzz, Ambipom. No, Mandibuzz nie ma już Leftoversa, więc tak naprawdę nie ma już się czym leczyć. Z mojej strony przepotężne Last Resorty, jeden po drugim. No i to w zasadzie Ambipom wykańcza Mandibuzz. No i tak oto zwycięsko kończy się dla nas, dla mnie i Makiego mecz z Kobaltem i Warenem. Tak więc zapraszam was na kolejną walkę, w której składy nieco się pozmieniają i będzie działo się, uff, dużo. No to, moi drodzy, mecz drugi, mecz, który również możecie znaleźć i obejrzeć sobie na konsolach. Macie kod poniżej, tak, był opublikowany, ale jakoś nikt go jeszcze nie obejrzał. Mniejsza z tym. W każdym razie teraz ja i Waren kontra Maki Kowalt. Nieco inne Pokemony po co u niektórych innych graczy. U mnie skład, no w sumie skład miałem stały na te wszystkie mecze, z tym, że no troszeczkę tutaj żonglowałem Pokemonami, że się tak wyrażę. Tak, w każdym razie z naszej strony Greninja i Gothitelle kontra Gengar i Noivern. Noivern Makiego był dosyć ciekawy tak naprawdę, ponieważ był on dość też niekonwencjonalny, ale zresztą zaraz zobaczycie, o co chodzi. Dobra, ja na początku chciałem użyć Protecta, żeby wybronić się przed ewentualnymi atakami Gengara, co odniosło dość, no, różny skutek, że się tak wyrażę. Dobra, w każdym razie tak, Noivern właśnie podmienił Choice Specsa z Greninją. Greninja w sumie tam dużo nie zmieniło. Greninja fizyczny, przepotężny Rock Slide z Protein, który no Noivernowi zabrał ogrom HP. Szkoda, że nie potknęło to Gengara, gdyż ten używa Dazzling Gleam. No i tutaj oczywiście Gothitelle się wybroni, spodziewałem się bardziej bezpośredniego ataku we mnie, a tutaj właśnie Dazzling Gleam, który zabrał całkiem sporo Greninja. No dobra, tak więc tura następna, no Noivern się leczy, Noivern jest akurat szybszym Pokemonem od Greninja, chociaż ciekawe to jest, bo być może ten Greninja jest naturą po prostu Adamant, gdyż no jego atak naprawdę zabrał dużo HP, no niestety Rock Slide nie trafia. Nie trafia w najważniejszego Pokemona, w którego powinien był trafić, czyli właśnie w Noiverna. Shadow Ball skierowany już teraz bezpośrednio w Gothitelle, czyli moja obrona na niewiele się zdała. No a z mojej strony Psyshock wymierzony prosto w Gengara, tak więc ten Pokémon już pada. Tak więc dość szybko uporaliśmy się z pierwszym Pokemonem przeciwników.
No i dobra, Leftovers troszeczkę mnie tam podciągnie, trochę tych HP jeszcze mam, ale to jest trochę za mało. No i teraz do akcji wchodzi Zexion, czyli Espeon, który był dość kłopotliwym Pokemonem, trzeba przyznać. Dobra, w tym momencie Waren wycofuje swojego Greninja, postanawia wstawić do walki Mandibuzz. Co nie do końca było dobrym pomysłem, zaraz zobaczycie dlaczego. Ja użyłem Helping Hands, bo myślałem, że Greninja będzie po prostu atakował, ale jednak wyszło, że nie. Noivern Draco Meteor. No i tu już atak jest skierowany właśnie w Mandibuzz. Czy już wiecie, dlaczego był to speksowy Noivern, żeby ten Draco Meteor był przepotężny, a w razie czego można było go wykorzystać jako blokadę dla przeciwnika. No i Dazzling Gleam, dlatego właśnie mówiłem, że wysłanie Mandibuzz nie było dobrym pomysłem. No, bo obrywaj, to nieźle. Czyli Mandibuzz ledwo żyje, tak naprawdę. No w sumie moja Gothitelle to samo. No ale postanowiłem, że Gothitelle będę trzymał w polu, no ma Shadow tak, więc dzięki tej umiejętności jest w stanie przyblokować wymiany, jeśli chodzi o przeciwników. No i teraz dochodzi do akcji no po prostu mistrzowski Pokémon ze strony Warena, czyli Stunfisk. No i tutaj ponownie żonglowanie itemkami. Noivern zgarnia Leftoversa od mojej Gothitelle, przekazując mi z Focus Sasha, co w sumie i tak nie miało większego znaczenia dla mnie przynajmniej. No a Noivern będzie mógł się leczyć, tak więc mądra zagrywka ze strony Makiego. Pada mi właśnie Gothitelle, no a Leftovers będzie leczył co turę teraz Noiverna. Czyli można powiedzieć, że się wkopałem swoim itemkiem. Dobra, to z mojej strony do akcji wchodzi Froslass. Myślałem, że może będzie szybsza, może jakoś uda się jej uniknąć ataków ze strony tutaj Espeona. Jednak okazuje się, że Espeon był szybszy, Shadow Ball, no i wiadomo, jak to się kończy. Froslass niestety nie jest Focus Sashem, tak więc Froslass przyszła, Froslass wyszła. Bardzo szybka utrata boksa. No i Thunderbolt ze strony Stunfiska. Ten Stunfisk jest naprawdę bardzo ciekawy. Zaraz zobaczycie, co on jeszcze ciekawego potrafi. No i już czas na mojego ostatniego Pokemona, jakim jest Gastrodon. Gastrodon jest dość wytrzymały, tak więc może tu zdziałać to i owo. No i tak, jak na razie przeciwnicy nas jadą i to nieźle. Tutaj Maki postanawia poboostować trochę defense, nie wiedział, że tutaj oboje gramy maksymalnie na spec attack. Także z mojej strony Sludge Bomba, która była bardzo efektywna na Sylveonie, no i Infestation na z kolei Espeonie. Dzięki Infestation będzie on raniony co turę i nie może się też wycofać w razie czego, tak więc Pokémon Kowalta jest zablokowany. Dobra, no i tutaj Morning Sun z jego strony. Także połączenie Life Orb plus Morning Sun może się sprawdzać, ale niekoniecznie, gdyż no ogólnie Espeon nie jest jakiś super wytrzymałym Pokémonem. Dobra, Shadow Ball w Stunfisk, no zabiera to coś tam HP. Z mojej strony ponownie Sludge Bomba, która już wykończa Sylveona. Dzięki Expert Belt ten atak jest jeszcze dodatkowo wzmocniony, jest super efektywny. No i Earth Power prosto z kolei w Espeona.
No i Infestation też zabiera trochę. Dobra, więc na dobrą sprawę przeciwnikom zostaje już niewiele Pokemonów, znaczy niewiele, no w sumie po dwa chyba jeszcze. Tak, a nam, znaczy no, mi jeden, a z kolei jeden, znaczy ten, trzy, jeszcze cały komplet Warenowi, tak więc tutaj to chyba ja na razie najgorzej wypadam w tym meczu. Dobra, tak więc ciśniemy dalej. Psychic teraz Gastrodona zabrał to naprawdę ogrom HP. Z mojej strony Ice Beam w Noiverna. No ten użył Roosta, więc on nie będzie poczwórnie dobry, tylko no podwójnie, że się tak wyrażę, dobry. No i Discharge ze strony Stunfiska, który no tutaj naprawdę ładnie przywali, wykańczając oba poksy. Tak więc to było naprawdę super zagranie. Czyli tak naprawdę Stunfisk Warena ratuje sytuację niesamowicie. I sytuacja powoli zaczyna się odwracać na naszą korzyść. Z tego względu też, że przeciwnicy obaj mają wodne Pokemony. Slowbro oraz Milotic. No i tutaj oczywiście wodne ataki na nic się nie zdają moim przeciwnikom, gdyż ja mam Storm Draina, tak więc wszystkie przechodzą na mnie i dodatkowo boostuje mi spec atak zamiast mnie poranić. Także te, no dobra, Milotic się boostuje Coilem, ciekawa taktyka. Z mojej strony Sludge Bomba, tym razem w Slowbro chciałem zabrać cokolwiek. Być może też go otruć. No i tutaj ponownie też leci Discharge, który no naprawdę działa całkiem spoko. Psychic znowu obrywa od Psychica Gastrodon, tym razem słabszego na szczęście. No i dobra, na razie wygląda sytuacja całkiem w porządku. Tak więc z mojej strony Protect. Milotic z kolei Dragon Pulse. I tutaj myślałem, że atak będzie wymierzony we mnie, tak tutaj przeciwnik faktycznie i słusznie bardziej obawiał się Stunfiska, ale wciąż Waren miał inne Pokemony na stanie, więc było to spoko. Ten Stunfisk jest tak naprawdę z Assault Vestem, więc <laughs> przytrzymuje te wszystkie ruchy naprawdę świetnie. Dobra, także tak, Slowbro pada od Discharge'a. No i pozostaje już tylko Milotic, czyli totalny zwrot akcji. Kurczę, już wyglądało to tak źle, już myślałem, że przegramy. A tutaj totalna odmianka. Wciąż jeszcze ten Pokémon się trzyma, widzicie, jak wytrzymały jest Stunfisk, kurde. Dobra, tak więc zmasowany atak na Milotic, no i też Milotic pada, czyli naprawdę bardzo dobra walka, totalny odwrót sytuacji. No i tutaj Stunfisk pokazał, co potrafi. W połączeniu z Gastrodonem była to naprawdę niezła kombinacja. Dobra, więc zapraszam was jeszcze na mecz 1, mecz ostatni w dzisiejszym filmie. Tam zobaczycie też i kolejne zwroty akcji. Dobra, teraz więc kolejna podmianka. Wcześniej byłem z Warenem, byłem z Makiem, no to teraz czas, żebym zagrał z Kowaltem. Tak więc Kowalt w tym meczu użyje troszkę innych Pokémon, w zasadzie każdy coś tam troszeczkę innego użyje i w tym meczu też zadebiutuje, chociaż nie wiem, czy ogólnie mieliście okazję zobaczyć w walce mojego Passimiana. A dobra, więc walczmy. Maki Waren kontra ja i Kowalt. Dobra, więc na początek wchodzi Zefir, czyli właśnie Staraptor oraz mój Passimian kontra Toucanon oraz Gothitelle.
No dobra, no to tak, na początek Intimidate oczywiście świetnie się sprawdzi na Toucanonie zwłaszcza, bo obniży mu atak, co było dość kluczowe na starcie. No i dobra, przeciwnik od razu decyduje się na wycofkę Toucanona, no bo w sumie obniżony miał atak, nie wiedział, co zrobi mój Passimian i słusznie to zrobił Waren, z tego co tu widzę. Dobra, U-turn prosto w Nua, czyli właśnie w Gothitelle, zabrał tu ogrom HP, zaskakująco dużo, być może z Choice Bandem był ten Pokémon, ten znaczy się Staraptor, trudno mi powiedzieć. W każdym razie zabrał to naprawdę ogrom z mojej strony Rock Slide. Passimian również ma nie najgorszy atak, tak więc od razu już w pierwszej turze w zasadzie pada jeden z Pokémonów przeciwników. Także zaczyna się obiecująco. Dobra, Mandibuzz z Leftoversem, rzecz jasna. No i teraz Tangrowth. Tangrowth, znów mam okazję zobaczyć tego boksa. No i dobra, ciśniemy dalej, czyli teraz ataki, które, że tak powiem, obszarowe naniosę po oba Pokémon przeciwników. Najpierw Dazzling Gleam z mojej strony Rock Slide, który niestety nie trafia w Tangrowth, a to był spory kłopot, bo tak naprawdę gdybym trafił Tangrowth, zabrał THP, może potknął, to by mi się udało uniknąć tak naprawdę tutaj tych niekorzystnych, że tak powiem, dla nas ruchów. Dobra, tak więc Espeon traci Life Orba. No Mandibuzz ledwo co się trzyma, ale w tym momencie tak naprawdę Espeon miał możliwość podleczenia się, gdyż Kowal wiedział, że pewnie znowu użyje Rock Slade'a i to już wykończy Mandibuzz, tak więc Pokemona, którego najbardziej się obawiał. Szkoda jednak, że nie atakował Tangrowth, bo to miałoby bardzo duże znaczenie w tym meczu. Dobra, w każdym razie Mandibuzz pada, Tangrowth Sleep Powder, tak jest, no i uśpił mojego Passimiana, no to było po prostu czymś strasznym. <laughs> Zaraz zobaczycie też dlaczego. Dobra, tak więc Toucanon ponowne wejście, Ultra Beast, czy ten Beast Ballu. No tak, Toucanon Ultra Bestia, więc postanowiłem, że wycofam jego Pokemona i wstawię może do walki Fareta, gdyż chciałem Passimiana zachować na później, co no, trudno powiedzieć, że to była dobra decyzja. Teraz dzięki Frisk widzimy, że też Toucanon ma przedmiot, jakim jest Quick Claw, więc dosyć ciekawe zagranie. Dobra, Dazzling Gleam, ponownie knock-off w Espeona, no i już niestety Espeon tego nie przetrzymuje, tak więc no Kowal traci pierwszego swojego Pokemona, no i Big Blast prosto w mojego Farreta. No obrażenia nie były to aż takie dramatyczne, że tak się wyrażę, no połowa HP. No i tutaj ponownie wejście z kolei właśnie Staraptora, obniżenie ataku dla Toucanona, więc tutaj znów pewnie Waren dokładnie... Znaczy dobra, na razie Maki wycofuje swojego Pokemona, wstawiając Noiverna, dobrze już nam znanego. No i tutaj U-turn, jednak Toucanon zostanie.
A, już dobra, wiem, co się będzie działo. Dobra, więc teraz do akcji wchodzi Celestial, czyli Minior. Tak, ze swoją umiejętnością Shields Down, która tutaj zmieni mu formę na nieco bardziej defensywną. Dobra, Faret z kolei Knock Off, w sumie nie wiem, dlaczego użyłem tego na Tokanonie, no ale okej. Pozbawiłem go Quick Claw w razie czego, no i Rock Blast. Dzięki umiejętności Skill Link uderza on oczywiście 5 razy. No i to niemalże wykańcza właśnie tutaj Miniora. Także teraz skorupkę swoją ściąga, że się tak wyrażę. No i dodatkowo jeszcze na Miniorze teraz poleci kolejny atak tak naprawdę. Dobra, to wycofka, do akcji wchodzi Stunfisk. Ale już doskonale znałem tego Stunfiska, więc wiedziałem, jak się nim zająć. Faret jest fajną kontrą na niego, gdyż ma umiejętność zarówno zdjęcia mu połowy HP Super Fangiem, jak i również pozbawienia go itemka knock-offem. Także tutaj akurat to spoko zadziała. No ale dobra, już Kowal traci dwa poksy, jeden po drugim. Dobra, a z mojej strony Super Fang na początek na Noivernie. No i już tutaj wraca jeszcze w pełni sił Staraptor. Z Intimidate'em, który oczywiście tutaj no, nie miał jakiegoś większego sensu, no ale okej. No i dobra, tura następna. Noivern tutaj znów Draco Meteor, tym razem w Staraptora. No a tak ten będzie oczywiście o obniżonej sile, ale mimo wszystko przez Choice Speca zadał naprawdę ogromne obrażenia. Tutaj znowu Close Combat. Close Combat na Stunfiska. No i tutaj przeciwnik, czy ten przeciwnik jego Kowal obniża sobie defense, a z mojej strony Super Fang. No i tak Stunfisk powoli słabnie, ale niestety Static sparaliżował moją Farret. Dobra, Thunderbolt skierowany wiadomo w kogo. No i tak na dobrą sprawę przeciwnicy zostają z całkiem niezłym bilansem pokemonowym, a mi zostają, no w sumie też trzy, jakby nie było, z czego no jeden sparaliżowany, drugi uśpiony, także wygląda sytuacja troszkę nieciekawie. No i tutaj do akcji powraca Tangrowth. Tangrowth z mojej strony Knock Off, chciałem pozbyć itemka właśnie Stunfiska, no i tutaj już wiadomo było, że to jest Assault Vest. Dobra, tak więc Infestation, który będzie stopniowo odbierał mi HP. No i lecimy dalej. Super Fang, tym razem Super Fang na Tangrowth. Gdyż chciałem Farretem zabrać możliwie jak najwięcej HP przeciwnikom. No i tutaj Leech Seed, no i tutaj właściwie atak ze strony Stunfiska wykończy Farret. Już nie mamy dużo HP, także ten Leech Seed na nic się nie przydał. W sumie teraz miałem opcję albo wstawić śpiącego Passimiana, albo Gastrodona. W sumie trochę żałuję, że nie wystawiłem mojego Passimiana z jednej strony, gdyż mógłbym próbować go obudzić w jakiś sposób i coś zdziałać, no ale cóż. Dobra, tak więc ze strony tutaj Makiego zmiana, ja Ice Beam, ale tak, wymierzony w Noiverna, także pozbawiam go kolejnego Pokemona.
No i Infestation w Gastrodona, czyli już opcji wymiany nie ma w razie czego. Najgorsze jest to, że wciąż jest tam gdzieś ten Toucanon, który tak naprawdę jest super bronią przeciwko mojemu Passimianowi, który śpi, jakby jeszcze tego było mało. Dobra, więc Ice Beam, Ice Beam wymierzony w Tangrowth, czyli Tangrowth już prawie załatwiona, no i Freeze! Tak jest, zamrożenie, które naprawdę sporo dało, gdyż w zasadzie trawiasty atak byłby mega efektywny na Gastrodonie, a tak, no to ataku nie będzie. Nie będzie w stronę Gastrodon ataku trawiastego, przynajmniej ze strony tego Tangrowth. Dobra, tak więc tura następna. W tym momencie postanowiłem sobie odpuścić totalnie tegoż, no, Tangrowtha, bardziej obawiałem się Stunfiska, tak więc Stunfisk pokonany, no Tangrowth zamrożony, nie może się poruszyć, no i pozostają jeszcze dwa Pokémony przeciwnikom, z czego właśnie jednym jest ten nieszczęsny Toucanon. Dlaczego on taki nieszczęsny? No dlatego, że on ma Bullet Seed oczywiście, dzięki umiejętności Skilling uderza też 5 razy, ale nawet nie musiał, wystarczył raz. No i tak na dobrą sprawę zostaje mi śpiący Passimian i kwestia teraz tylko, czy Passimian się obudzi. Tak więc, czy Passimian się obudzi? No tak naprawdę przespał on w zasadzie chyba tylko jedną turę, tak więc no niestety, ale się nie obudzi. Tak więc jakby użył Rock Slide'a by załatwił, a tak no to no Tangrowth dalej zamrożony, pięknie się nie rusza. W moją stronę Big Blast, który w wykonaniu Toucanona jest przepotężny, sam atak ma sobie siłę 100 bazową. No i to wykończa mojego Passimiana, czyli no niestety nie udało się wygrać, nie udało się wygrać, ale niewiele brakowałoby wygrać. Wystarczyłoby, że ta Tangrowth by naprawdę została rozwalona, Passimian nie byłby śpiący albo by się po prostu obudził. To już by podratowało sytuację. No tak, niestety przegraliśmy, ale mecz był mimo wszystko dobry, więc postanowiłem walkę wam pokazać. Tak więc dziękuję wszystkim, którzy ze mną walczyli, jak i również wam za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach z serii walk. Zapraszam was również na mojego Patrona, gdzie możecie wesprzeć kanał, na mój kanał na Discordzie, jak i stronę na Facebooku. Tak więc ja z wami się żegnam, do usłyszonka, cześć!